Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam moją gościnię Agnieszka Szewczyk, podolożka, pracownia stóp Feetbuster. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo mi miło. Czym zajmuje się podolog?
Podolog rozwiązuje, ma niemedyczne sposoby na medyczne problemy, jak to powiedział znajomy podolog Daniel z Wrocławia. Rozwiązują wiele spraw, z którymi przychodzą do nas klienci, jak wrastające paznokcie, źle przycięte paznokcie, które sprawiają ból, różne hiperkeratozy, odciski, które dają wyznaki bólowe klientom.
Czyli generalnie wszystko, co dotyczy stóp, tak?
Stóp, tak, ale również paznokcie u dłoni też, cały aparat paznokciowy. Także my sobie dajemy, jestem jako pracownia stóp Feetbuster, więc jestem pogromcą stóp. <laughs> I co jeszcze tutaj? Kurzajki, czyli brodawki wirusowe też są częstym przypadkiem w moim gabinecie.
No właśnie, bo to w ogóle porozmawiamy o tych stopach, bo to mnie bardzo interesuje. To jest chyba trochę temat tabu, nie? Stopy, mam wrażenie.
Troszkę tak, ludzie się boją pokazywać, nie wiem, czekają dopiero jak będą sprawiać ból i wtedy trafiają się, zgłaszają, tak, tak.
Zgłaszają się do lekarza, tak. Ale powiedz, bo to jest tak, że no nie wiem, ktoś przychodzi do ciebie i na przykład ma grzybicę, tak? Jest to możliwe?
Tak, jest.
To się chyba nawet często zdarza, prawda?
Tak.
No i co? No i ty jesteś w stanie zaradzić, pomóc?
Oczywiście tak. Pobieramy zeskrobinę w kierunku właśnie mykologii. No jeżeli wychodzi pozytywny wynik, no to tutaj przede wszystkim chodzi tutaj o oczyszczenie płytki zmienionej chorobowo i wtedy może preparat zadziałać. Może tak powiem troszkę, mam przykłady osób, wiele osób, klientów zgłasza się z problemem właśnie grzybicy paznokci, która jest leczona przez lekarzy, dermatologów przez 5 lat bez skutku. I taką mam słodką prośbę <laughs> bardzo, żeby też kierować do nas, do podologów.
Czyli jeśli ktoś przychodzi z jakimś problemem do lekarza internisty na przykład i dostaje leki, to nie zawsze jest to skuteczne, ponieważ lekarz się nie specjalizuje w stopach po prostu, tak?
Na przykład tak. W sensie tak, żeby po prostu też do podologa też przekierować. My też no, już się zajmujemy tym profesjonalnie i oczyszczamy przede wszystkim tą płytkę. Wtedy preparat może zadziałać, a tak to
Czyli co, jeśli się nie oczyści, to preparat może nie dotrzeć i nie...
no nie działa, tak.
Tak?
Przez lata się człowiek z tym problemem
A jak to jest z butami? Czy to jest tak, że jeśli, no nie wiem, przymierzymy sobie but w sklepie, a ktoś wcześniej przymierzył i miał jakąś chorobę, to może na nas przejść, tak?
też możemy przenieść sobie, tak.
Ale to jest tak, że później jak chodzimy w naszym bucie, powiedzmy trafimy do ciebie, ty nam wyleczysz, to co, but dalej może być, nie wiem, chorobotwórczy?
Dlatego tak w moim gabinecie mam taką usługę dodatkowo już w cenie zabiegu ozonowania obuwia.
Na czym to polega?
No, ozon się ulatnia, tak? Mam aparaturę i buty, tak, i tak, ozonuje się, tak.
Czyli co, wkładasz taki but do jakiegoś urządzenia, tak?
Dlaczego warto odwiedzić podologa i czy podologa odwiedza się wtedy, kiedy ma się problem, czy można też profilaktycznie przyjść, żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok?
Jak najbardziej tutaj stawiamy na profilaktykę, bo profilaktyka jest o wiele tańsza niż leczenie potem. Dlatego, kochani moi klienci, nie czekajcie, aż was coś zaboli, tylko udajcie się też, żeby po prostu poznać specyfikę stóp waszych. No stopy nas noszą całe życie, więc powinniśmy o nie dbać. A no niestety no, nas się nie edukuje w tej kwestii od małego, tylko bucik ma ładnie wyglądać na stópce. I pamiętajmy, że to but ma się dopasować do stopy, a nie odwrotnie. I niestety.
Aha, czyli za małe buty. A wiesz, że ja mam tutaj takie jedne, bo tak mi się podobały, a był numer tylko połówkowy i nie było mojego numeru. I jak ja tak sobie pochodzę 3-4 godziny w tych butach, to później 2 dni jestem obolały cały. To możliwe?
Tak, tak. No, wygodne obuwie to podstawa.
Że za mało?
Szerokie noski.
A powiedz, co ma tarczyca wspólnego ze stopami?
Tarczyca? No dużo właśnie ja widzę, klienci się dziwią, skąd ja wiem. A ja patrzę na stopy, na układ stóp i dużo mogę wyczytać z tych stóp, z paznokci. Takim pierwszym objawem jest sucha skóra. Też tutaj no, to są wszystko naczynia połączone w naszym systemie, układzie, w organizmie i często również zgrzytanie zębów widać na stopach.
Naprawdę?
<laughs> Tak.
Ale jak to jest możliwe, że co tam w tych stopach się w takim razie znajduje, że ty jesteś w stanie poodkrywać jakieś takie dodatkowe rzeczy?
No, to jest moja tajemnica <laughs> słodka. Nie, ale naprawdę, to jest wszystko jedno z drugim się wiąże. Tak samo blizny pooperacyjne, to wszystko ciągnie, jakby stopy ciągną z góry wszystkie problemy nasze.
Paznokcie. Jak dbać o paznokcie u stóp, żeby nam na przykład nie wrastały, ale w ogóle żeby dobrze obcinać? Bo ty chyba masz jakiś taki sposób, że paznokci nie obcinamy naokoło, tak?
Naokoło, tylko anatomicznie do opuszka i nie zaokrąglamy końców. Jeżeli coś by tam ewentualnie dokuczało w wale paznokciowym, no to proponuję oliwką, nawet oliwą z oliwek, oliwką, posmarować delikatnie i tamponadkę założyć z kawałka nawet wacika kosmetycznego.
Czy stopy trzeba nawilżać?
Jak najbardziej.
Jak to się robi?
Przede wszystkim nie używać kremu z wysoką zawartością mocznika i przede wszystkim nawadniać organizm.
Czyli
Polecam 2 szklaneczki przygotowanej wody na czczo. Przed śniadaniem, tak?
rano, tak?
Taką cieplejszą wodę się napić.
Mhm.
No i ogólnie przynajmniej 2 litry wody, żeby wypijać dziennie.
Co jeszcze powinniśmy wiedzieć o stopach?
Co powinniśmy wiedzieć? Powinniśmy je pokochać. Ja pomagam pokochać stopy na nowo moim klientom i taką moją dewizą w gabinecie jest to, żeby każdy wyszedł ode mnie zadowolony. I tak jest.
Mhm. I to się udaje, tak?
Tak.
Dobrze, a powiedz mi jeszcze, Agnieszko, jak to w ogóle się stało, że ty się stopami zainteresowałaś? Skąd taki temat? Ludzie mają różne profesje, więc zawsze mnie interesuje, gdzie był ten początek.
Tak. No to jest historia z moim palcem. Opisałam ją w jednym kwartalniku podologicznym.
25 lat temu uderzyłam się o kamień na plaży. No i tak się historia toczyła przez dermatologów, różnych specjalistów z tym palcem, aż w końcu bolał, odrastał nie tak fajnie, jakbym chciała, no ale wtedy no, o podologii tutaj nikt nie słyszał.
A co, bolał cię, tak?
U dermatologa dostałam lakier, tabletki łykałam i nic. Paznokieć dwa razy zszedł. Ja zaczęłam się powoli interesować tym tematem.
Wow.
No tak hardkorowo.
O, to właśnie tak, jak sobie pomyślałem, że zszedł paznokieć, to aż mnie zabolało, szczerze mówiąc. Ale to rozumiem, że mogą się zdarzyć takie sytuacje, że gdzieś na przykład się uderzymy i co, i później nasz paznokieć zaczyna źle rosnąć?
Tak, uraz jest tak. Tak jest.
I jakie było rozwiązanie twojego problemu?
No, miałam zabieg usunięcia osteofitu, to taka narośl mi tutaj narosła z przodu, z opuszka. Miałam usuwany tą narośl, no i wtedy zaczęłam się interesować tą podologią ponad 3 lata temu. Pokochałam ten zawód i mam nadzieję, tak zostanie długo.
No to trzymam kciuki. Jak można się do ciebie zgłosić?
Można się zgłosić pod numerem telefonu 605 333 600 i klikając pracownia stóp Feetbuster. Można również wpisać w Google śpiewająca podolog i tak.
No właśnie, bo ty śpiewasz, więc w następnym naszym spotkaniu, drugim, coś nam zaśpiewasz. To twoja piosenka?
Tak, autorska piosenka.
No to nie mogę się już doczekać. Dziękuję w takim razie za rozmowę. Agnieszka Szewczyk, podolożka, pracownia stóp Feetbuster i dodam, że to jest śpiewająca podolożka. Dzięki jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.